Witam na działce, tym razem przy borówce, bo chciałem Wam pokazać chyba dość nietypowe zjawisko o tej porze. Mamy dzisiaj ósmego luty, a zobaczcie, w jakim stadium są pąki kwiatowe u mnie na borówce. Praktycznie każdy krzaczek tak wygląda i każda odmiana. Mam tutaj osiem różnych odmian, a wszystkie są w podobnym stadium. Niestety ten ciepły styczeń, który był do ośmiu do dziesięciu stopni, bywały, bywały dni, że tak było za dnia, spowodował to, że po prostu rośliny zaczęły wariować, no de facto no, zaczęły rosnąć zgodnie z rytmem. No, jeśli temperatury są dodatnie, no to zaczęło wszystko się budzić do życia. No i właśnie borówka zaczęła puszczać coraz większe jakby te pąki kwiatowe. One nabrzmiewały, nabrzmiewały, bo było na plusie, było wilgotno. No i zobaczcie, jak to wygląda, ile jest tych pąków kwiatowych. Tutaj akurat jesteśmy przy odmianie Darrow, ale zrobię Wam wstawki też z innych odmian i wygląda to dokładnie tak samo. Więc ciekawy jestem, co to z tego będzie. Teraz ujemne temperatury i w nocy do minus sześciu. Za dnia też ujemne temperatury. Czy to wszystko przetrwa do, do właściwej wiosny? Zobaczymy. Tak wygląda. Może pokażę Wam cały krzaczek. To był krzaczek sadzony w zeszłym roku na wiosnę. Jednoroczny, a przyrosty tutaj po czterdzieści, po pięćdziesiąt centymetrów. Bardzo ładnie się rozkrzewia. No i świetne tutaj pąki puszcza, jak widać. No. Zobaczymy. Czas pokaże, jak to wszystko pójdzie na wiosnę. Czy to dotrwa, czy nie dotrwa, czy przemarznie. Miejmy nadzieję, że nie, bo z pąków kwiatowych zapowiada się naprawdę bardzo fajnie.
że będzie sporo owoców. W zeszłym roku wszystkie owoce, wszystkie kwiaty z tych właśnie borówek, które sadziłem, obrywałem, więc w zeszłym roku żadnego owocu nie zebrałem. <clears throat> Drzewka się wzmocniły, puściły spore pędy. No i widać, że przyniosło to efekt, bo zobaczcie, jakie piękne pędy są teraz. Miejmy nadzieję, że dotrzyma to do właściwej wiosny. Pozdrawiam.